Tematem dzisiejszego filmu z cyklu Ogród Ozdobny będzie rozmnażanie roślin przez sadzonki, na przykładzie bluszczu, bukszpanu i fuksji. Zapraszam! Nie ma prostszej techniki pozyskania roślin niż rozmnażanie przez sadzonki pędowe i dotyczy to wielu gatunków, jakie uprawiamy w ogrodach i w domach. Materiałem wykorzystywanym do tego zabiegu są fragmenty pędów, najczęściej z części wierzchołkowej, ale nie tylko. Pierwsze sadzonki niektórych roślin można pobierać wiosną, kiedy pędy są świeże i elastyczne. Są to tak zwane sadzonki zielne. Natomiast pod koniec lata i na początku jesieni, kiedy gałązki są bardziej dojrzałe, pobiera się sadzonki półzdrewniałe. Ukorzeniają się one zazwyczaj dłużej, ale częściej się przyjmują. Rozmnażając rośliny przez sadzonkowanie uzyskujemy potomstwo identyczne z rośliną mateczną. Tą techniką można rozmnażać m.in. rośliny liściaste zrzucające liście na zimę, takie jak na przykład forsycja, hortensja czy tawuła, rośliny liściaste zimozielone, takie jak na przykład laurowiśnia, bukszpan czy irga Dammera, rośliny iglaste, jak na przykład tuja, cyprysik czy cis, rośliny wrzosowate, jak różaneczniki i wrzosy, choć jest to nieco trudniejsze, za to trudne nie jest rozmnażanie przez sadzonki wielu roślin balkonowych i tarasowych, takich jak na przykład fuksje czy niektóre gatunki pelargonii oraz pnączy, takich jak na przykład bluszcz, komarzyca czy winobluszcz pięciolistkowy. W ten sposób rozmnażać możemy też wiele roślin domowych, takich jak na przykład dracena, dieffenbachia, trzykrotka czy fikusy. Większość gatunków podczas rozmnażania przez sadzonki wytwarza korzenie w tak zwanych węzłach, czyli w miejscach wyrastania nowych pędów i liści. Dlatego też każda nowo pobrana sadzonka powinna mieć przynajmniej jeden węzeł, który po włożeniu do podłoża wypuści korzenie. Sadzonka musi mieć również co najmniej jeden węzeł w części nadziemnej. W praktyce pozostawia się więc jedną, dwie lub trzy pary liści w zależności od gatunku. Długość pobieranej sadzonki także zależna jest od gatunku, ponieważ odległości od węzła bywają różne. Sadzonki nie powinny być jednak zbyt długie, ponieważ wówczas bardziej są narażone na przesychanie i gorzej w związku z tym się ukorzeniają. Pobierając sadzonki na przełomie lata i jesieni, umieszczamy je potem w miejscu jasnym, ale o świetle rozproszonym, nie bezpośrednio nasłonecznionym, w temperaturze około 20 stopni Celsjusza. Do gruntu sadzimy je zwykle następnej wiosny. I przechodząc do konkretnych przykładów, można zacząć od bukszpanu. To roślina wspaniała, która w ogrodach może być sadzona jako soliter lub w formie żywopłotu, większego lub niższego.
Niestety, często w ostatnich latach bywa atakowana przez ćmę bukszpanową. Tak też się stało z moimi okazami, które uprawiałam w donicach. Żeby je odratować, można je przyciąć, bo rośliny te nie są chore, a jedynie zjedzone, czyli uszkodzone mechanicznie. Wypuszczą one w kolejnym sezonie kolejne pędy i z czasem odrosną, o ile oczywiście znowu nie zostaną zaatakowane przez te groźne dla nich szkodniki. Cięcie można przeprowadzić sekatorem, nożycami do żywopłotu lub akumulatorowym trymerem, który jest bardzo pomocny w formowaniu i przycinaniu wielu ogrodowych roślin. Bukszpany to rośliny wolno rosnące, więc na zazielenienie będzie trzeba nieco poczekać, ale obcięte fragmenty można wykorzystać do pozyskania nowych roślin, nawet jeżeli liście są uszkodzone i w tej chwili gałązki nie prezentują się zbyt ładnie. I tak w przypadku sadzonek należy usunąć liście od dołu, zostawiając jedynie kilka od góry lub po bokach w przypadku sadzonek pędowych, żeby ograniczyć transpirację i w ten sposób zachęcić roślinę do wytworzenia korzeni. Bukszpan dość łatwo rozmnaża się przez sadzonkowanie. Sadzonki przyjmują się dobrze zarówno późnym latem czy wczesną jesienią, jak i wiosną przed okresem wzrostu pędów. Pędy powinny mieć około 7-10 cm długości. Od dołu, jak już wspomniano, usuwamy część liści, żeby nie zagłębiać ich w ziemi. Sadzimy je do pojemników z przepuszczalnym podłożem, na przykład w ziemi do wysiewu i pikowania, które ma odpowiednią strukturę i w którym rośliny zarówno dobrze kiełkują, jak i się ukorzeniają. Podczas rozmnażania roślin warto użyć także ukorzeniacza, który stymuluje rozwój korzeni i wspomaga proces ukorzeniania. Należy go rozpuścić w wodzie zgodnie z instrukcją i zamoczyć w nim na chwilę nowe sadzonki, po czym umieścić je w ziemi w przygotowanym dla nich pojemniku. Preparat taki może być stosowany zarówno do sadzonek półzdrewniałych, jakie zazwyczaj pobieramy pod koniec lata, jak również do sadzonek zielnych lub zdrewniałych. Można w nim moczyć także korzenie czy też cebulę roślin przed sadzeniem i opryskiwać nim nasiona przed wysiewem. Nadaje się również do podlewania świeżo posadzonych roślin lub sadzonek umieszczonych już w ziemi. A po umieszczeniu sadzonek w ziemi dobrze jest jeszcze okryć pojemnik lub doniczki z sadzonkami, na przykład prowizorycznym namiotem z folii lub wstawić je do mini szklarenki. Późną jesienią młode bukszpany przenosimy do jasnego, ale chłodnego pomieszczenia, na przykład do szklarni, gdzie temperatura utrzymuje się powyżej zera lub na nieogrzewaną klatkę schodową. Ewentualnie w czasie łagodnej zimy można pozostawić je osłonięte na przykład agrowłókniną w ogrodzie. W maju następnego roku sadzimy je na docelowe stanowisko na rabacie lub w zewnętrznej donicy.
W przypadku bukszpanu najłatwiej jest go rozmnażać za pomocą sadzonek wierzchołkowych. Podobnie jest z fuksjami. Możemy je rozmnożyć jeszcze w sierpniu lub we wrześniu, jeżeli pogoda dopisuje, a także wiosną, po zimowaniu i wypuszczeniu przez rośliny młodych przyrostów. Pobieramy silne, zdrowe i ulistnione pędy, z których dolne liście jak zawsze usuwamy, a pęd obcinamy tuż poniżej węzła. Warto pamiętać, że w przypadku roślin kwitnących do rozmnażania wykorzystujemy pędy bez kwiatów, bo kwitnienie utrudnia ukorzenianie. Jeżeli więc fuksje jeszcze kwitną, z pędów przeznaczonych na sadzonki, kwiaty te i pąki, czy też zawiązane owoce obrywamy. Koniec każdej sadzonki również warto namoczyć w preparacie do ukorzeniania i sadzimy je prawie po nasadę liści w przepuszczalnym podłożu, na przykład w ziemi do wysiewu i pikowania lub w innym podłożu z domieszką piasku lub perlitu. Tutaj także doniczkę dobrze jest wstawić potem do mini szklarenki lub zrobić tak zwany namiot z folii, by utrzymać wilgotność. Pojemniki z sadzonkami ustawiamy w ciepłym i jasnym, ale nie bezpośrednio nasłonecznionym miejscu. Sadzonki fuksji ukorzeniają się zwykle w ciągu 2-4 tygodni. Bluszcz ukorzenia się jeszcze szybciej. Jest to chyba jedna z najprostszych roślin do rozmnażania. Sadzonki można pobrać zarówno z wierzchołków pędów, jak również z dalszych ich fragmentów. Uprawiając bluszcz w ogrodzie, często możemy zauważyć, że same się one ukorzeniają, jak tylko mają kontakt z podłożem. Czasami jest to wręcz uciążliwe. Sadzonki bluszczu możemy pobrać też z gatunków, które uprawiamy w donicach, na balkonach, tarasach lub w domach i które są bardziej wrażliwe na chłody. Zwłaszcza jeżeli chcemy odmłodzić nasze nasadzenie, bo na przykład za bardzo się rozrosło, lub potrzebujemy na przykład kilku niewielkich roślin do stworzenia jesiennych lub zimowych roślinnych dekoracji, w którym bluszcz prezentuje się doskonale. Bluszcz ukorzenia się szybko, więc pobierając sadzonki na przełomie lata i jesieni, będą gotowe już w październiku lub listopadzie. Wystarczy odciąć wybrane pędy praktycznie dowolnej długości i następnie podzielić je na mniejsze. Wierzchołkowe mogą być nieco dłuższe, 5-10 cm, pędowe mogą być krótsze, ale muszą zawierać co najmniej jeden liść. Niekiedy są już na nich widoczne korzenie pędowe, które oczywiście należy umieścić w ziemi. Jeżeli korzenie nie są jeszcze widoczne, fragment pędu umieszczamy w podłożu poziomo, tak żeby liść wystawał pionowo nad powierzchnią ziemi. W niewielkich doniczkach produkcyjnych można posadzić kilka sadzonek, dzięki czemu szybko uzyskamy całkiem gęsto ulistnioną nową roślinę.
Jeżeli ktoś ma wrażliwą skórę, powinien przeprowadzić te zabiegi w rękawiczkach, ponieważ bluszcz zawiera substancje drażniące skórę i błony śluzowe. Odcięte i pocięte fragmenty pędów bluszczu sadzimy również w przepuszczalnym podłożu. Można ukorzenić je także w wodzie. A potem należy już dbać o regularne podlewanie naszych nowych sadzonek, żeby podłoże było stale lekko wilgotne. Za pierwszym razem możemy wykorzystać preparat do ukorzeniania. Po kilku tygodniach będziemy mogli się cieszyć nowymi okazami. I to tyle na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Ogród Ozdobny oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.